Witam bardzo serdecznie na kolejnej, ósmej już gali Klubu Przedsiębiorczych Nauczycieli Impuls, klubu zainicjowanego przez Narodowy Bank Polski i Fundację Młodzieżowej Przedsiębiorczości.
Nasz Szkolny Klub Przedsiębiorczości istnieje już pięć lat, a od trzech lat dostajemy nagrody właśnie na Gali Impuls.
Regularnie, czyli właściwie jesteście naszymi, no w jakimś sensie starymi znajomymi.
Tak, no można powiedzieć, że jesteśmy weteranami, tak.
To jest spora grupa. Jak się pracuje w takiej grupie?
Nasz Szkolny Klub Przedsiębiorczości pracuje systemem zadaniowym. To znaczy, że jeśli któryś z uczniów ma ochotę wziąć udział w jakiejś olimpiadzie lub konkursie, zgłasza się do odpowiedniego opiekuna i wtedy razem przygotowują się do danej olimpiady.
Kluby przedsiębiorczości pozwalają wykorzystać w praktyce zdobytą wiedzę w szkole i dają wiele satysfakcji i pobudzają naszą kreatywność i rozpoznanie własnych umiejętności, które mogą nam się przydać w przyszłym życiu.
No właśnie, jakie to na przykład umiejętności albo jakie pomysły, coś takiego się zrodziło?
Dzięki temu rozwijamy przede wszystkim naszą kreatywność, dokonujemy decyzji ekonomicznych, które wpływają na dalszy ciąg naszego życia. Właśnie Szkolny Klub Przedsiębiorczości pomaga jakby rozwijać te umiejętności, pozwala też zdobywać dodatkową wiedzę, która później się przydaje w dalszym życiu.
Rozumiem, że uczniowie mogą liczyć na Państwa wsparcie, tak?
Oczywiście, że mogą. Dużo projektów w naszej szkole prowadzimy, również próby prowadzenia działalności gospodarczej, nie tylko jako Szkolny Klub Przedsiębiorczości, ale również na innych zajęciach, z, w różnych zawodach, z różnych przedmiotów.
Wydaje mi się, że te, takie wyzwania też jak gdyby nas mobilizują do dobrej organizacji pracy, organizacji pracy w szkole, organizacji pracy w domu i można powiedzieć również organizacji własnego wypoczynku, żeby były jak najlepsze efekty naszego, naszej przedsiębiorczości i rozwijania naszego ducha przedsiębiorczości.
Gdyby pan miał scharakteryzować jakoś ten klub przedsiębiorczych nauczycieli, to tę grupę też uczniów, jakby pan to scharakteryzował?
Ja bym powiedział, że to jest wspaniała grupa ludzi, którzy wspólnie potrafią radość Czerpać z tego, co robią, i to nie jest wymuszone, to jest coś, co wspaniale wszystkich rozwija i widzimy, że czerpimy, czerpiemy energię od młodzieży, od naszych uczniów, a jednocześnie sami bardzo zyskujemy właśnie w tych relacjach i mamy tylko nadzieję, że oni potrafią rzeczywiście wykorzystać to w przyszłości, a mając doświadczenia absolwentów naszej szkoły, sądzę, że tak jest i tak będzie w praktyce.
Nauczcie się wspólnego działania i nauczcie się jeszcze drugiej rzeczy, że najlepszym miejscem na ziemi jest Polska.